Jest przyjemny, delikatny. Powietrze nadmorskie na pewno sprzyja tej whisky. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was na kanale Whisky Spirit. I tak jak Wam mówiłem, tym razem będzie degustacja Ardbega z 1974 roku, butelkowany w 1992 roku przez Cadenhead's, niezależnego bottlera. I to jest whisky 18-letnia, butelkowana w mocy 57,7%. Oczywiście degustacja sampla, ponieważ są to butelki mega drogie, więc mam tylko i wyłącznie sampla. Ale takie whisky też chciałem, żeby się pojawiały na moim kanale, a w szczególności w takim anturażu, jaki jest za mną, czyli popołudnie, mocne popołudnie, już powiedzmy taka pogoda troszeczkę pochmurna, sprzyjająca degustacjom nad morzem, przy okazji fajnie spienione fale morskie, bryza, trochę wiatru i wszystko to powoduje, że whisky smakują inaczej nad brzegiem morza. Ardbeg, oczywiście destylarnia Wam dobrze znana, no więc tutaj nie będę się odnosił, natomiast chciałem powiedzieć kilka słów o Cadenhead's, a mianowicie o osobie może, która nie założyła, a przejęła tą firmę, bo Cadenhead's powstało w 1842 roku w Aberdeen, a w 1858 roku przejął tą firmę William Cadenhead i William zmienił nazwę tej firmy właśnie pod taką nazwą, którą w tym momencie już znamy. William Cadenhead to była postać wzorowa, długowieczna, że tak powiem. Przede wszystkim był poetą, był świetnym biznesmenem, świetnie sobie radził w tym świecie whisky, naprawdę zrobił porządną robotę i ta firma przetrwała do dnia dzisiejszego. Także tutaj może tyle. Podejrzewam, że przy kolejnej degustacji whisky od tego bottlera powiem coś więcej. Natomiast kanał, jeżeli chodzi o degustację, jeżeli mamy degustację whisky, to skupiamy się przede wszystkim na whisky Ardbeg 18-letnim z 74 roku. Powąchajmy. No tutaj jest piękny aromat i to jest mega zbieżny z Ardbegiem, czyli ten core Ardbega jest zachowany. Wyraźne nuty, pojawiają się siarki na nosie, więc pewnie jakaś beczka po winie.
Pojawiają się tutaj takie nuty dymne, torfowe, trochę takich podkładów torowych, natomiast cały aromat jest naprawdę bardzo fajny. Jest delikatny, mimo tych 57%, prawie 58%, jest przyjemny, delikatny. Powietrze nadmorskie na pewno sprzyja tej whisky, bardzo fajnie się ją wącha, pachnie przepięknie. Jest tutaj taki miód, owoce grillowane, jest taki może nawet bym powiedział konfitura ze śliwek. No pachnie cudnie. Dymu jest też sporo, naturalny kolor oczywiście. No dobra, spróbujmy, co w trawie piszczy. Na pierwszy rzut wędzone wiśnie w mlecznej czekoladzie, trochę banana, takiego mega dojrzałego miodu właśnie spadziowego, dojrzałych, wręcz przedojrzałych owoców, czerwone jabłka, jarzyny, słodyczy, mnóstwo. Wszystko jest okraszone takim delikatnym tylko dymem. Tego dymu w smaku jest dużo mniej niż na nosie, co jest bardzo fajne. Finisz jest mega długi, ale przy okazji mogę powiedzieć, że whisky jest naprawdę słodka, jest przyjemna, jest praktycznie nie czuć w niej tej mocy tego alkoholu, jest mega pijalna. Połączona to jest z słodyczą. Finisz jest właśnie taki owocowy, z delikatną nutą orzechową, ale dymionych orzechów. Może taki delikatny migdał się pojawia, ale jest to naprawdę przyjemne. Zobaczmy, co jest na nosie. Na nosie te nuty siarki są przepiękne. Wyraźnie, tak jakbym po prostu skrobał zapałkę i one się pojawiają na tym nosie. Są też owoce. Jest to dużo tych owoców, takich czerwonych, dojrzałych. Delikatna nuta winna. I pojawiają się też takie nuty mleczne, nuty takie serowe. Ale taki teraz mi się pojawił taka nuta chemiczna, jodyna. No przepiękny aromat. Naprawdę bardzo fajna whisky. Zobaczmy, co jest w smaku. No to już tyle mi zostało, więc będzie na raz.
No przepyszna, naprawdę przepyszny Ardbeg. Dużo takiego właśnie nut ardbegowych, ale też przy okazji trochę olejowości, takiego grillowanych owoców, słodyczy, czekolady zgrillowanej z bananem, z jabłkami, konfitura wieloowocowa, gruszka, jabłko, śliwka, takie też są trochę nuty moreli. Pojawiają się też nuty właśnie takich właśnie owoców ciemnych, jeżyny, jeżyna leśna, owoce leśne przede wszystkim. Jest też dużo śliwki, wiśni i wszystko to okraszone jest czekoladą. Finish jest długi, oblepiający, delikatnie może gdzieś tam na końcu wyczuwalny popiół, natomiast w smaku jest on bardzo przyjemny. Ojejku, dobra ta whisky. Szkoda, że dzisiejsze Ardbegi tak nie smakują. A teraz mam pusty kieliszek, właśnie wącham. To jest nic innego jak te współczesne Ardbegi, oczywiście też puste kieliszki, więc czyli pusty kieliszek po obecnym Ardbegu i po Ardbegach z lat 70. One pachną właśnie takim korem Ardbega, ale to, że pachną, to nie znaczy, że tak samo smakują. To jest jedno, ale tutaj naprawdę jeden z lepszych Ardbegów, jakie miałem okazję degustować i próbować, to naprawdę super, super whisky. No przyjemnie. No nic, takiej whisky Wam też życzę, no, żeby Wam się też udało dorwać chociażby nawet sampla, bo warto takiego sampla dorwać. Oczywiście link do WB Wam podam w opisie, żebyście mogli wiedzieć, jaka to jest butelka, tak żebyście mogli sobie ją zidentyfikować i być może uda Wam się gdzieś takiego sampla dorwać, bo naprawdę warto, warto spróbować tej whisky. Pozdrawiam Was, dzięki, że ze mną jesteście. Widzimy się niebawem na kolejnym filmiku. A na zakończenie oczywiście zobaczcie sobie inne filmiki dotyczące Ardbega i degustacji nadmorskiej, gdzie właśnie testowałem, jak smakuje Ardbeg nad morzem. Pozdrawiam Was, Slàinte mhath i do zobaczenia.